Cześć, witam serdecznie wszystkich oglądających mój film. W dzisiejszym filmie powiem, jak samemu można wykonać klucz serwisowy do naprawy pistoletu rosyjskiego firmy ANICS. Jest to pistolet SKIF A 3000. Bardzo dużo zapytań na maila dostaję, czasami ktoś tam pisze pod filmem. No i nie mam czasu odpowiadać na wszystkie pytania, tym bardziej, że te pytania się ciągle powtarzają. Dlatego w dzisiejszym filmie chciałem Wam po prostu powiedzieć, jak taki klucz wykonać, jak ja go wykonałem, dokładne jakie wymiary, na co zwrócić uwagę przy wykonaniu takiego klucza. Pistolet SKIF A 3000 produkowany dawno, dawno temu, ponad chyba 10 czy 13 lat temu, przez rosyjską firmę ANICS. Jest to pistolet jeden z najmocniejszych, najmocniejszy jaki posiadałem na nabój CO2. Na kilka rodzajów śrutu, czy zastosujemy kulkę, czy typu właśnie Diabolo, czyli grzybek, jakikolwiek inny śrut, ale pistolet bardzo awaryjny. Ja osobiście miałem takie dwa pistolety, jeden uszkodzony, który naprawiałem i są dwa filmy właśnie na temat tego pistoletu, jak pokazywałem, jak go rozkręcić, jak go naprawić właśnie za pomocą takiego klucza, który tutaj widzicie. I jeden pistolet ANICS SKIF A 3000 miałem nówkę. Nówkę sztukę, też jest filmik na moim kanale, gdzie dokładnie strzelałem, można powiedzieć, rozdziewiczałem ten pistolet. Pierwsze takie strzelanie z nowego pistoletu, nigdy nie używanego. Odkupiłem od takiego starszego pana, no i go testowałem. No i okazało się, że nawet w tym nowym egzemplarzu też są zacięcia śrutu w magazynku i tak dalej. Taka bardzo awaryjna konstrukcja. Ale co za tym idzie, najmocniejszy pistolet osobiście jaki miałem na nabój CO2, bo prędkość początkowa śrutu 160 metrów na sekundę. Więc nawet amerykański pistolet firmy Crosman 1240 to on ma tylko 140 metrów na sekundę prędkość początkową śrutu, a ten Rusek, no, miał 160 metrów na sekundę. Oczywiście to są dane producenta, ja osobiście tego nigdy nie sprawdzałem i tak dalej. To tyle, jeżeli chodzi o ten pistolet. Na temat tego pistoletu znajdziecie na moim kanale wiele innych filmów, bo było troszeczkę tych filmów ze strzelania, z omawiania i tak dalej, więc bo pistolet jest może nietypowy, nawet trudny w obsłudze, jeżeli ktoś wcześniej nie widział tego pistoletu, nikt mu wcześniej nawet nie pokazał, jak obsługiwać, więc na ten temat zrobiłem parę filmów. Myślę, że warto obejrzeć, jeżeli ktoś ma taki pistolet albo dostał taki pistolet.
Dla osób, które by chciały zakupić taki pistolet, no ma kopa, ale trzeba liczyć się z tym, że jest bardzo awaryjny. Bardzo często osoby, które sprzedają tego typu pistolety, no przekonały się, że on się zacina i tak dalej. Jeżeli chcecie kupić taki pistolet uszkodzony i liczycie na to, że go naprawicie samemu, no to marne szanse na to, powiem Wam tak, ze względu na części. Ale jeżeli macie taki pistolet, jeżeli tylko Wam zużyła się uszczelka, no to za pomocą właśnie takiego klucza samodzielnie wykonanego jesteście w stanie go rozkręcić, wymienić tą uszczelkę. Dwa filmy na moim kanale są na temat właśnie rozkręcania, wymiany uszczelki. Tam pierwsza część jest i druga część, z tego względu, że chyba były ten materiał zbyt długi. Więc dobra, już Wam pokazuję, już omawiam dokładnie wymiary tego klucza i powiem, jak go wykonać. Mam tutaj wykonany szkic na papierze, gdzie łatwiej będzie mi po prostu omówić i podać te Wam wymiary dokładne, niż omawiając to w ten sposób, pokazując na kluczu. Tak wygląda odrysowany ten klucz. Już Wam mówię wymiary. Po pierwsze, z czego go wykonać? Ja go wykonałem z blachy o grubości 3 mm. Nie grubsza blacha, nie cięższa, 3 mm to jest akurat taka blacha wystarczająca. Z tego względu, że wiadomo, jeżeli będzie za gruby, to ciężej będzie Wam tutaj obrobić tą końcówkę, wypiłować to wszystko. Sama obróbka będzie trudniejsza. I poza tym, jeżeli byście mieli cięższą blachę niż 3 mm, no to wiadomo, 3 mm jest akurat, to jest twarde, nic przy odkręcaniu się nie wygnie, albo 1,5 mm. To może być taka sytuacja, że po prostu Wam się wykrzywi przy próbie odkręcania. Więc 3 mm blacha. Jaka blacha? Zwykła blacha, no 3 mm z arkusza jakiegoś tam. Ja miałem tutaj z jakiejś tam części ze złomu, tak to nazwijmy. Klucz się składa z dwóch części. Z rączki i z tego elementu tutaj i tutaj tego czubka, gdzie po prostu płaski tu jest taki, zobaczcie, tu jest, nie wiem, czy to będzie widać w kamerze, to jest na płasko, w tamten element w środku, gdzie wchodzi i się odkręca. I teraz słuchajcie, z dwóch części. Rączka, jeżeli chodzi o rączkę, rączkę robicie taką, jaka będzie Wam odpowiadała do dłoni. Zależy, kto ma jakie dłonie, ktoś ma duże dłonie, ja mam średnie dłonie, więc ja zrobiłem pod swoje dłonie. Tak to wygląda. Ale rączka jest istotna z tego względu, żeby był komfort. Wiadomo, można sobie rączkę owinąć jakąś skórką.
Jeżeli zostaniecie serwisantem tego pistoletu i będziecie bardzo często używać tego klucza, albo macie delikatne dłonie, które w kontakcie z metalem bardzo szybko Wam się zrobią pęcherze, no to warto sobie owinąć skórką. Ważna rzecz, jeżeli wykonacie już ten klucz, to wszystkie te elementy, które dotykacie ręką, musicie ładnie zgradować pilnikiem do metalu. To musi być wszystko gładkie, takie, żebyście po prostu ręki nie skaleczyli. Wiadomo, jeżeli się tnie blachę jakimś tam fleksem, czyli szlifierką kątową, to po ucięciu takich różnych pasków te krawędzie są bardzo ostre. Można nawet sobie tak rozciąć rękę, że skończy się na szyciu. Więc to nie trzeba być leniwym, tylko jeżeli już chcecie taki klucz wykonać, to zrobić go porządnie, w taki sposób, żeby po prostu po wykonaniu, używając go, nie pokaleczyć sobie dłoni. Czyli wszystkie te ostre krawędzie później pilnikiem do metalu ładnie zgradować, wypiłować, żeby to było gładkie, gładkie, żeby nie kaleczyło Wam dłoni i tak dalej. Wiadomo, o co chodzi, albo nie wiadomo, jeżeli ktoś z Was pierwszy raz taki klucz będzie wykonywał. Tutaj ta rączka przymocowana jest do tej części za pomocą dwóch śrub, nakrętek i podkładek. Jeżeli ktoś z Was ma spawarkę, no to może wiadomo sobie przyspawać, nie? I ja nie miałem spawarki, iść tam gdzieś, żeby ktoś ci pospawał, no to wiadomo, koszty są jakieś tam, więc po prostu nawierciłem dwa otwory, dwie śruby, kurna, tutaj nakrętki i wszystko się trzyma, jest ok. I teraz słuchajcie, dobra, tu mam rysunek. Tu mam rysunek. Jeżeli chodzi o rączkę, tak jak mówiłem wcześniej, długość, wielkość, to zależy jaką tam sobie wymyślicie. U mnie to jest 10 cm. Odtąd dotąd to jest 10 cm. Tutaj szerokość w tym miejscu to jest 2 cm. I teraz długość całkowita. Długość całkowita, czyli liczmy od tego, tutaj od tej rączki do końca, to jest 12,5 cm. Tak jak tutaj mam zaznaczone dokładnie te wymiary, żeby się nie pomylić, bo w tej chwili nie będę Wam mierzył, bo by to wszystko za długo trwało, więc dlatego sobie zrobiłem rysunek poglądowy i tutaj 12,5 cm, czyli odtąd dotąd to jest ten wymiar. I teraz tak, jeżeli chodzi o ten element tutaj, co widzicie na rysunku jest to lepiej widzieć niż tu, nie? To teraz tak, tutaj średnica odtąd dotąd, czyli od tego do tego, po środku to jest 12 mm, czyli centymetr i 2 mm.
Tutaj w tym miejscu, przy samej rączce, tu jest problem, bo ja to zrobiłem troszeczkę, można oczywiście ten klucz zrobić o wiele dłuższy. Czyli tak jak tutaj macie 12,5 cm, to możecie sobie zrobić na 14,5 cm albo 15. Ja miałem taki materiał, no troszeczkę nie do końca to odmierzyłem, więc wyszło jak wyszło, więc ten element 12,5 cm może być znacznie dłuższy. Ja miałem krótszy, więc było coś takiego, że tutaj już się stykało z pistoletem. Na moim filmie tam jak ją odkręcam, dokładnie będziecie widzieli. I dlatego tutaj w tym miejscu wymiar jest 2 cm. Tutaj przy samej rączce, czyli zobaczcie, pokażę Wam może tutaj, o widzicie? Odtąd dotąd to jest 2 cm, a tutaj jest taki ząbek spiłowany i odtąd dotąd to jest centymetr i 8 mm. Tak to wygląda, nie wiem, czy to będziecie dokładnie widzieć. Tak to jest zrobione, żeby po prostu tam było odkręcić i tak dalej. No, powiem Wam, że dawno temu, nie wiem, to było 3, 4 lata temu, czy 5, jak ten pistolet naprawiałem, więc już nie pamiętam dokładnie, jak krok po kroku ten klucz wykonywałem, ale mówię Wam, jak pamiętam, jak należy i te wymiary, i to prawdopodobnie bez problemu sobie taki klucz wykonacie. Teraz jeżeli chodzi o ten element tutaj, już ten, gdzie się po prostu za pomocą tego odkręca, tutaj zobaczcie, tutaj odtąd dotąd, tu jest dokładnie 12 mm, czyli od tego do tego tutaj, od tego zęba do końca, to jest 12 mm, czyli centymetr i 2 mm. Jeżeli chodzi o szerokość tutaj, w tym miejscu, no to jest ważny element tutaj, tak jak tutaj widzicie na rysunku, odtąd dotąd, to jest centymetr i 8 mm. Czyli prawie 2 cm bez 2 mm. I tak to bynajmniej wygląda. No, nic dodać, nic ująć. To było na zasadzie prób i błędów, po prostu wykonywałem ten klucz, przymierzałem, dopiłowywałem. I jak już był gotowy, że można było odkręcić, tu nic nie jest zmieniane, tak jak to wszystko jest. Ale tutaj sama końcówka jest spiłowana, nie wiem, to chyba nie zobaczycie na kamerze w tej chwili. Ta sama końcówka to jest spiłowana. Już Wam powiem, zmierzę dokładnie suwmiarką, żeby Wam powiedzieć dokładnie, ile ta krawędź tutaj z tej strony tego klucza ma.
Dokładnie 2 mm. Czyli sama krawędź 2 mm, czyli spiłowane z 3 mm jest po 5 mm z każdej strony. I to jest taki, można powiedzieć, jak mamy płaski wkrętak, nie? Na tej zasadzie to zrobione. Najważniejsze wymiary tego klucza jeszcze raz Wam podam, żebyście dokładnie wiedzieli. Czyli tak, najważniejszy wymiar to jest tutaj, w tym miejscu. Odtąd tej krawędzi do tej, to jest centymetr i 8 mm. Odtąd, od tej krawędzi do tej, to jest 12 mm. Tutaj po środku mamy też 12 mm, odtąd dotąd. Tu po środku 12 mm. No i tutaj, tak jak podawałem wcześniej, tu jest 2 cm, odtąd dotąd, tu jest tak wyprofilowane, wypiłowane i tu jest odtąd dotąd 18 mm. Tutaj mam odrysowany ten klucz na kartce papieru i dokładnie tutaj mam zwymiarowane to wszystko. I teraz Wam jeszcze raz tą kartkę omówię z tymi wymiarami. Tutaj jest ta rączka, czyli odtąd dotąd to jest 10 cm. Tutaj ten wymiar rączki odtąd dotąd to jest 2 cm. Tutaj w tym miejscu, teraz Wam pokażę może z bliska, żebyście dokładnie widzieli. Odtąd dotąd to jest 2 cm. Tu w tym miejscu 18 mm, odtąd dotąd. To trzeba sobie po prostu samemu wypiłować pilnikiem i przymierzyć. Teraz w tym miejscu po środku, w zasadzie po środku, cała długość odtąd w sumie dotąd, tu po środku, to jest tak spiłowane, wiadomo, to jest 12 mm. Jeżeli chodzi o wymiar tutaj, odtąd dotąd, to jest dokładnie 12,5 cm, tak jak jest w moim wypadku ten klucz wykonany, ale oczywiście ten wymiar może być o wiele dłuższy. Proponuję zrobić na 14-15 cm tą długość, żeby po prostu, jeżeli zrobicie dłuższe, to wtedy tutaj nie trzeba będzie wypiłowywać i wykonywać tego tak jak ja to wykonałem. Więc ten element robimy na 14,5 cm. Jeżeli ktoś chce zrobić tak samo jak ja, to 12,5 cm. Tutaj po środku odtąd dotąd to jest 12 mm, czyli centymetr i 2 mm. Tutaj, tu ten element to ma, tak jak widzicie, odtąd dotąd 12 mm. A tu mamy odległość tu dotąd 18 mm. Jeżeli chodzi o samą grubość blachy, z jakiej to jest wykonane, to jest 3 mm.
I tak to wygląda na papierze, te wymiary, które tutaj tak na szybkiego Wam narysowałem, żebyście mniej więcej wiedzieli i sobie przepisali te wymiary. To wszystko, co chciałem w tym filmie powiedzieć na temat tego klucza. Mam nadzieję, że wytłumaczyłem jak najprościej potrafiłem. Więc jeżeli ktoś z Was chce taki sobie klucz wykonać, ma po prostu jakiś tam talent manualny, ma narzędzia, znajdzie kawał blachy, ma jakąś wiertarkę, żeby wywiercić otwory, żeby później tu zamocować tą rączkę, to myślę, że bez problemu sobie taki klucz wykona. To tyle, co chciałem w tym filmie powiedzieć na temat klucza serwisowego samodzielnie wykonanego do pistoletu rosyjskiej firmy ANICS, pistolet SKIF A3000. Jeżeli mój filmik i ten klucz, jak należy go wykonać, się przyda, to łapka w górę, będę wiedział, że było warto pokazać ten klucz i go omówić, jak go wykonać. Dziękuję wszystkim za subskrypcje, które otrzymuję. Nie zapomnijcie kliknąć dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o moich najnowszych filmach, które niebawem się pojawią. Pozdrawiam wszystkich, życzę miłego dnia. Cześć!